Dzień dobry moi drodzy, witam Was na moim kanale, ja jestem Kinia i dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, uwaga, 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 makijażu z Dealz. Zrobiłam zakupy w Dealzie, ja w ogóle na początku myślałam, że tam nie ma kosmetyków, ale mówię, dobra, przejdę się, zobaczę i tam są kosmetyki, także robimy cały makijaż kosmetykami z Dealza. Wiadomo, że no one mogą być wątpliwej jakości, ale my to sprawdzimy, od razu nie przekreślamy. No i co? Były tanie, zaraz będę Wam wszystko, co będziemy brać po kolei, będę Wam mówiła ceny, bo zachowałam specjalnie do tego paragon. Także co, moi drodzy, bez przedłużania zaczynamy. Myślę, że zaczniemy od makijażu oczu. Wzięłam sobie paletkę i na początku znalazłam taką małą, a potem znalazłam taką większą z Max and More. Wygląda ona tak, proszę bardzo, takie nudziakowe typowo kolory. Były też kolorowe, ale ja wolę takie, wiecie, nudziaki. I ta paletka kosztowała, już wam mówię, to nie to, 6 zł. Kumacie? Tyle kolorów 6 zł. Ja myślałam, że więcej. Kurde, luksus, 6 zł tylko to kosztowało. Dobra, moje podekscytowanie. To przejdźmy i zobaczmy teraz, jak te 6 zł się prezentuje w praktyce i czy warto je wydać. Także zaczynamy od oczu. Witam Was z bliska, nałożyłam już sobie korektor, przypudrowałam powiekę i w ogóle, słuchajcie, zaraz może będą pytania o brwi, że są ciemne, że są jakieś nierówne, bo tutaj już mi odpadają strupki. To są brwi permanentne, byłam teraz na poprawce po roku, one się dopiero goją, więc mogą się wydawać za ciemne, jakieś takie, wiecie, za brzydkie i tak dalej. Dobra, przejdźmy do tych oczu. Ja chciałabym sobie zrobić taki typowy makijaż że oczu, jak zawsze sobie sama robię, czyli że tutaj jaśniejszy kącik, a tu jest jakiś błyszczący, jest jakiś. No i wiecie, z tyłu będzie taki bardziej ciemniejszy, jak to się otwiera. Ja tam makijażystką nie jestem, moje makijaże to nie są mistrzostwo, ale stwierdziłam, że sobie nagram taki filmik, bo sama jestem ciekawa, czy... Bo może się kurde okazać, że kupujemy kosmetyki za, wiecie, wydajemy na to dużo pieniędzy, a się okaże, że za 6 zł paletka ma tak samo fajne cienie jak za 60 zł, albo za 100 zł, albo za 200-300. Zaczniemy sobie od tego drugiego cienia. Tutaj proszę bardzo, nie chcę się wyostrzyć. O, jest, mam ostrość i od tego zaczynamy. Po prostu, wiecie, całą powiekę sobie nim bierzemy. Zaraz zobaczymy, czy coś w ogóle będzie widać. Widać, widać go, widać! Widać, jak nam matowi. Mogę was jeszcze bardziej przybliżyć? Dobra, tak mam na maksa już przybliżone. Już bardziej nie mogę. Ale widać, jak matowi nam tą powiekę. Ej, on ma pigment! On ma jakiś pigment. Ja myślałam, że wiecie, będziemy musieli milion warstw tego robić. Ale nie, nie jest źle jak na początek. Początek jest dobry. Korzystając z okazji, że ja tutaj sobie tak maluję, to chciałabym Wam powiedzieć, a bardziej Was poprosić, żebyście po prostu zostawili łapkę w górę, żeby ten film dotarł do większej ilości widzów, bo ostatnio widziałam, że coś szwankuje z tymi wyświetleniami i ze wszystkim, także będzie mi bardzo miło. A jeżeli jesteście tutaj nowi, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, żeby być na bieżąco, bo będą się szykowały naprawdę fajne odcinki. Dobra, bierzemy, słuchajcie, teraz pędzelek, którym zrobimy tutaj. Nie wiem, taki może być, ja się nie, dobra, tutaj ten. Bierzemy taki pędzelek i teraz robimy ciemniejszy. Ja bym wzięła ten na koniec, końcówkę typowo, a ten tak na środek. Najpierw zrobimy środek, bo będzie jaśniejszy. Więc najpierw zrobimy sobie środek, Rozprowadzamy. No, pigment jakiś ma. Nie jest on najlepszy, ale patrzcie, widać normalnie. Ej! Dobra, słuchajcie, jak za 6 zł ona się nie osypuje, widzicie to? Mi się nie osypują te cienie. Ej, no jak na 6 zł, ja jestem naprawdę zaskoczona. Przecież to nie wygląda źle. Wygląda bardzo dobrze. I oczywiście, słuchajcie, po jakimś czasie, po paru godzinach wrócę do Was z tym makijażem, jak już go skończymy, żeby zobaczyć, jak on sobie poradził, jak on wytrwał sobie. Także na spokojnie nie będziecie mieli, że nie będziecie mieli tylko samego makijażu, ale będziecie również mieli test trwałości, że tak można powiedzieć. No właśnie ostatnio, jak mogliście zauważyć, fajnie, ja lubię pogadanki podczas makijażu. Próbuję takiego nowego też kontentu, bo zawsze to były vlogi, sprzątanie, a teraz jak widzicie jakieś takie testy i w ogóle. I bardzo mi się podobają te odcinki. Dajcie znać, czy Wam też się podobają jakieś właśnie takie testy różnych rzeczy, co o tym sądzicie. Jeżeli na przykład byście chcieli zobaczyć jakiś u mnie odcinek, to piszcie w komentarzu jaki. Dobra, przechodzimy do końcówki i teraz bierzemy ten najciemniejszy cień z całej palety. Nie za dużo, bo pigment naprawdę ma. Dobra, i nakładamy go tutaj na końcówkę. Ja zawsze tak biorę, że naciapuję tego i zaraz ruszam i tak, jak to się nazywa? Blenduję, tak? To się nazywa blendowanie. Ja mówię, ja jestem profesjonalna, kurde, makijażystka. Ej, ale to nie jest brzydkie. Tam proszę nie próbować tego w domu po mnie. Ale nie wychodzą mi jakoś brzydko te oczy, no patrzcie. Nie wychodzą mi jakoś brzydko. Ja też nie lubię takiego mega mocnego makijażu tego oka, więc po prostu nawalę jeszcze tylko troszeczkę i już przestanę, żeby nie był taki mocny. Dobra, przechodzimy do drugiego oka, też ten najciemniejszy. Walimy go trochę. Już ten ciemny nie ma takiego pigmentu. Widzicie, że on jest taki naprawdę ciemny, a muszę go trochę nawalić, żeby w ogóle coś było widać, nie? Także ten ciemny już nie ma pigmentu, ale ten to jest z kolei jaśniejszy brązowy i ten na początku o wiele lepszy pigment niż ten, bo ten widać, że jest taki słabszy, ale tamto naprawdę jestem zaskoczona, bo naprawdę fajnie. Nie było chyba eyelinera, chciałam kupić eyeliner, ale nie było. Chyba tusze do rzęs też były wykupione, także widać, że mają popyt. W podkładach, zaraz zobaczycie, nie było odcienia, więc musiałam wziąć jasny i ciemny, żeby zmiksować, bo nie było w ogóle tego odcienia, który jakby był dla mnie, wiecie, dobry, więc będę musiała miksować, że tak powiem. Dobra, czy jest w miarę porówno nawalone? Żeby nie było, że jedno ciemniejsze, drugie jaśniejsze. Chyba git. Chyba jest dobrze. Jest dobrze, czy nie? Jest dobrze, dobra. I nakładamy teraz najjaśniejszy jakiś ten, o, ten tutaj, ten z błyskiem cień na początek oka. Palcem też. Ej, ale to ma pigment! Patrzcie, widzicie to? O, to jest ładne. Boże, paletka za 6 zł, nie wierzę w to. To jest naprawdę fajne. Ej, to oko naprawdę, zaraz wam jeszcze bardziej przybliżę. To oko wygląda dobrze. Jak na 6 zł to naprawdę wygląda to dobrze, dobra. I drugie oczko lecimy. Ja właśnie takie te cienie brokatowe na początek oka lubię nakładać palcem, nie lubię nakładać pędzlem, bo mi tam pędzel nie zawsze wszędzie dojedzie, a ja muszę sobie tak rozmasować tam, wiecie, mieć tak równiutko.
Dobra, mam skończone oczy, przybliżę do Wam jeszcze bardziej, żebyście mogli zobaczyć. Tak to wygląda i tak wygląda zamknięte oko. Czy wy... O, widać teraz ten błysk chyba. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie, ale teraz już chyba widać. Tak to się prezentuje, bo ja Wam powiem, że ja jestem zaskoczona. Jak za 6 zł. Naprawdę! To wygląda naprawdę dobrze. Dobra, nakładam bazę pod makijaż, krem nawilżający normalny, bo tam też nie było kremów i przechodzimy dalej. Przechodzimy, słuchajcie, do podkładu. Nałożyłam już sobie krem i już Wam pokazuję, jak te podkłady wyglądają. Podkład firmy Vipera. Mówię Wam, że właśnie wzięłam dwa odcienie, jeden jaśniejszy, jeden odcień 01, drugi 03, żeby sobie je zmieszać, bo mówię, że nie było tego odcienia. I cena jednego podkładziku to 10 zł, także nie mało, nie mało. W Rossmannie myślę, że za dychę. No, jak na jakiejś promce, to by było można coś znaleźć, także tutaj liczę na miłe zaskoczenie. Dam sobie trochę tego 03 i tego 01 dam ociupinkę, bo widzę, że on chyba nie będzie taki ciemny ten 03. Pewnie on ściemnieje zaraz, także dodam trochę tego 01, ale nie za dużo. Rozmasuję to i do Was wracam. Jaką one mają konsystencję, są strasznie takie gęste. Podkład na przykład ten Estée Lauder czy coś, co ja porównuję. Chodzi o to, że są takie leiste bardzo, a ten jest taki stoi w miejscu i koniec. Dobra, gdzie papier? Gdzieś tu muszę sobie, o, chusteczki wziąć. Chusteczki też z Dealza, więc po prostu wszystko z Dealza dzisiaj. Dobra, i lecimy z tym podkładem. Mam nadzieję, że dobry odcień sobie zrobiłam. O, chyba będzie dobry. No, będzie dobry. Dobra, pierwsze wrażenie. Nie jest kryjący mocno. To na pewno, widzicie? Nie jest mocno kryjący. Ja go wzięłam troszeczkę. Dokładam jeszcze, bo on nie ma takiego krycia, no. A, i nie było korektora, więc ja będę musiała tak nim pod oczy dojechać. Może innym spróbować. Nie ma krycia. Trochę za jasny jest. Ale to bronzerem wyrównamy. Trochę za jasny jednak jest. Ale no, krycie... No, troszeczkę jestem zła. No ale też nie możemy oczekiwać nie wiadomo czego od podkładu za 10 zł. Wiecie co, ja sobie wmieszam jeszcze trochę tej 03, bo on jest za jasny moim zdaniem, więc wmieszam sobie trochę tej ciemniejszej. To tam może 03 nawet sama będzie dobra, ta 01 może, kurczę, w ogóle tu niepotrzebna była. Ta 03 będzie lepsza. Zrobię sobie teraz nią, żeby on nie był taki ciemny, no. Nie wiem, czy wy to widzicie, bo ta kamera też wiadomo wygładza, ale na przykład zaraz wam pokażę z bliska, jak to będzie wyglądało. Że naprawdę widać, że no nie kryje dużo. Damy mu szansę, tak? Zobaczymy, jak się będzie zachowywał z pudrem. Nawaliłam go dużo, bo patrzcie, widzicie jak na nosie? No, nie jest kryjący. Ta paletka tak miło mnie zaskoczyła. Patrzcie, co się robi na nosie. Przybliżę wam. Widzicie, co się robi na nosie? Jest takie, o w ogóle tego nosa nam nie kryje. Czyli podkład nie. Paletka nas miło zaskoczyła, ale podkład, powiem wam, no jestem zawiedziona. Teraz muszę uważać na brwi tylko, żeby ich po prostu nie pomalować, tam gdzieś obok nich najechać. Ja też mam bardzo suchą skórę, więc może dlatego, że też mam suchą skórę, mi się tak osadza. No ale czekajcie, on jest jakiś nawilżający, kryjący z nawilżeniem, czyli powinien i kryć, i mi tą skórę nawilżyć. Ja jeszcze nałożyłam nawilżającą bazę, także to powinno się razem skomponować, ale się nam nie skomponowało. No trudno. Dobra, słuchajcie, muszę użyć korektora innego. Użyję z Eveline, ale żeby, wiecie, mieć pełny obraz, jak to się niby prezentuje ten makijaż, użyję go naprawdę mało, żeby nie zaburzyć. Tylko pod oczy nałożę. No i troszeczkę na nosek. O. Żeby po prostu nie zaburzyć tego obrazu, jak wyglądają kosmetyki, ale żeby też, wiecie, żeby nie mieć takich kurde worów pod oczami. Lecimy z pudrem. Puder jest marki Vipera. Aha, tej samej co podkład. Może mam nadzieję, że on będzie chociaż kryjący. Ja mam odcień 506 naturalny i proszę Was, to ma być... Nie piszę, co ma robić. Piszę, że wyprodukowano w Polsce i jakie ma składniki. Puder prasowany, tylko i tyle. Zobaczymy, czy będzie coś w ogóle on krył nam. Bo takiego sypkiego nie widziałam, tylko właśnie był taki prasowany. Proszę bardzo, jakie wzorki ma. Nie wiem, o, widać, jakie wzorki ma. I już mówię Wam, ile on kosztował. Chwilka, chwilka, chwilka. Puder w kamieniu 10 zł, czyli tyle samo, ile nasze podkłady. Dobra, bierzemy pędzelek i sprawdzamy, czy on nam będzie krył. Dobra, robi się matowy. Nie jest najgorszy. Skóra robi się matowa, to najważniejsze, żeby on nam właśnie krył. Ja nie lubię tak mieć, ja muszę mieć dużo pudru zawsze. Dobra, nie jest najgorzej. Z pudrem nie jest najgorzej. Może wiecie, nie jest jakiś kurde super ekstra, ale nie jest najgorszy. Czy on zostawia kolor? Nie powiedziałabym. Może leciutki. Nie no, no może coś zostawiać, ale dobrze, że chociaż kryje. Ale ciekawe, jak będzie z trwałością, nie? Mówię, że za parę godzin Wam się pokażę, żeby zobaczyć, po jakim czasie zacznę się błyszczeć. Mam nadzieję, że... Kurde, dalej mam tutaj, on nie kryje dobrze, widzicie? Dalej się tu błyszczę. Nie, nie lubimy tego, jak się błyszczymy. Ja nienawidzę. Tak trochę jeszcze za jasny ten podkład, czyli macie wskazówkę, jak chcecie ten podkład, że musicie brać ciemny. Bo patrzcie, ja... Było najciemniejsze 04 jeszcze, ale nie wzięłam, bo myślałam, że będzie za ciemno, to się okazuje, że nie. Dobra, przechodzimy do bronzera. Patrzcie, no naprawdę jest jasny ten podkład. Ale dobra, jak się zrobi bronzerem i w ogóle to może będzie inaczej. Świecę się. Wkurza mnie to, dobra. Nie zwracam na to uwagi, udaję, że tego nie widzę. Sąsiad trąbi na nas. Sąsiad nie trąb! Przechodzimy do bronzera i słuchajcie, nie było typowego bronzera i musiałam <laughs> wziąć cień. Czy wy to widzicie, jaki to ma kolor? Albo można to dobrze zrobić i pomału, albo to może być masakra. Także trzymam kciuki, wezmę tego naprawdę mega mało i trzymam kciuki, że kurde, będzie dobrze, no bo nie było bronzera, więc wzięłam cień do powiek. I on też był po dychę czy po 5 zł? Już wam mówię. Nie, po 10 zł też był. No to kurde, też powiem wam, wszystko po 10 zł praktycznie z tej Vipery. Boże, żeby to dobrze wyszło. Sprawdźmy to. Wezmę jakiś inny pędzel niż ja się maluję. Dobra, może być ten. Mówię, nałożymy ociupinkę. Dobra, sprawdźmy.
Dobra, myślę, że tak jak będziemy dawali takimi warstwami, to coś nam wyjdzie, chociaż on jest mega ciemny, widzicie? Ale jak będziemy dawali, tak wiecie, mało, to coś nam z tego myślę, że wyjdzie. Nawet nie prezentuje się tak źle. No ale ciemny jest, nie było jaśniejszych. Takich wiecie, albo były takie mega jasne, żeby się pokrywały z kolorem twarzy, takie, że naprawdę były bardzo jaśniutkie, albo były właśnie takie mega ciemne. Dobra, zostawię na razie ten policzek w spokoju, żeby za bardzo go nie skrzywdzić. I przechodzimy do drugiego. Boże, świecę się, nie! Ten puder do niczego się nie nadaje, strasznie się świecę. Już kurde po 5 minutach się zaczynam mocno świecić. Tutaj, widzicie? Nie, to jest do niczego. Nie wiem, czy to wina podkładu, czy pudru, ale mając, patrzcie, taką suchą skórę, a ja się świecę. Może ten podkład po prostu jest taki dziwaczny. Dobra, starczy chyba tego bronzera, chociaż ja lubię mieć bardzo dużo bronzera. Naprawdę, ja uwielbiam bronzer. Ja bym mogła z bronzerem się ożenić. Naprawdę, uwielbiam bronzer. Wykonturuję sobie trochę tę twarz tutaj, żeby nie było takiej przerwy. Ja uwielbiam bronzer. Nie jest taki zły. Dobra, i trochę damy na czółko. Twarz troszeczkę nam ściemnić. No kurczę, ale troszeczkę za jasny jest ten podkład. Boli mnie to, bo mówię, specjalnie wziąłem dwa podkłady, żeby zmieszać ten kolor, żeby wyszedł nam dobry. I tak nie wyszedł dobry. Czyli dobrze, że na przykład nie było tego 02 moje, tego co ja chciałam wziąć. Bo jakbym go wzięła, to by na pewno było za jasno. A tak to chociaż nie jest aż tak mocno. Nie zrobiłam sobie jakichś dużych plam. Lekkie, <laughs> nie duże. Dobra, mamy bronzer gotowy. Przechodzimy teraz do różu, Już Wam szukam różu. Róż z tej samej firmy, Vipera, proszę bardzo, nie chcę się wyostrzyć. O, proszę bardzo, mamy róż, on też kosztował dyszkę. I jaki to odcień? Aha, to nie ma odcienia. To po prostu jest róż. Nie ma odcienia. Może będzie ładny. Ja dawno nie używałam różu, naprawdę, ale mówię, że wiecie, chciałam jak najwięcej kosmetyków wytestować, także mówię, biorę też róż. Nie no, ja tak bardzo chcę się przypudrować. Masakra. Dobra, ja tutaj się tylko na szybko. Gdzie mam pędzel do różu? Ja nie mam w ogóle pędzla do różu. Poczekajcie, zaraz coś wykombinujemy. Ten, co wzięłam do podkładu, to może był do różu taki nadający się. Dobra, weźmiemy ten z Barbie. Ładniutki jest. O, ale ten róż ładny. Czekajcie, zaraz zobaczycie, z takimi złotymi drobinkami jest. O, nie wiem, czy to widać, ale jest z takimi złotymi drobinkami. Mam nadzieję, że się nie skrzywdzę nim. Nie jest jakoś napigmentowany. Chyba go trzeba wziąć dużo więcej. No. Ej, czy tylko ja go nie widzę? No nie, no coś się robi niby, ale no nie za dużo. Ja lubię mieć taki mocny kontur, żeby tak się nie rzucał ten jasny podkład, także nawalę tego różu. No ja nie widzę go tak za bardzo. W kamerze widzę, a w lusterku czekajcie. No nie, no trochę jest, to już może nie będę go tak dużo walić. Dobra, jeszcze trochę. Dobra, tyle chyba starczy. Nie zrobiłam plamy za dużej? Chyba nie. Nie no, jeszcze! Przecież tego nie widać praktycznie. On też za dychę był. Nie taki tani. Już normalnie można z Lovely kupić za dychę. I on zarąbisty jest ten z Lovely. Używałam go, kupowałam jak w gimnazjum byłam, bo wiadomo, tani był, więc <laughs> wiadomo, tak, czasy gimnazjum. Ale miał bardzo dobrą jakość, przecież ja go teraz mam, nawet sobie kupuję. Rozświetlacz mam z Lovely. Czy to Lonely, Lovely, nie wiem jak to się wymawia. I naprawdę to jest spoko, Boże, gadam, gadam, gadam i nakładam tego różu, bo praktycznie go nie widać. Ja jeszcze trochę nałożę tutaj na początek i tyle. Nie wiem, czy wy go widzicie jakoś, ja go nie widzę.
Może w kamerze to lepiej wygląda, ale ja go nie widzę. On przecież nie jest jakiś, żeby go, taki wiecie, jakiś ciemny czy coś. Jasny znaczy się, żeby go nie było widać. O, teraz jak nawaliłam, to zaczyna być widać. Teraz to wzięłam, ale to teraz muszę to <laughs> rozblendować, bo tutaj się zrobiła taka plamka. Dobra, zrobiły mi się takie słodkie policzki. Znaczy odcień ładny ma, ale jest taki strasznie delikatny. Dobra, bronzerem trochę. Rozsmarowuję sobie jeszcze ten róż. Policzki mam teraz takie czerwone, różowe. Dobra, przechodzimy do rozświetlacza, już go szukam. Też oczywiście z tej samej firmy, taki bardzo jasny. Czekajcie, rozpakuję go i Wam pokażę. I on już ma odcień 03 NIM. I też był zadyszka. Ale sobie nawaliłam tego różu. A tam ja lubię tak. Tak wygląda ten rozświetlacz, taki ma odcień. Kurczę, paznokcie mi się rosły tego. Łapię ostrość zamiast tego rozświetlacza. Dobra, tak wygląda odcień tego rozświetlacza. Zobaczymy, czy on też będzie tak mało napigmentowany. Wezmę go troszeczkę i uwaga. Dobra, już z tym rozświetlaczem jest trochę lepiej. Nie jest taki, no trochę ma pigmentu. Też go nie wzięłam jakoś mało, bo tak troszeczkę, wiecie, tak. Ale nie jest tak źle, jak było z różem. Dobra, jest gitara. Taki on nie jest typowo taki, wiecie, srebrny, tylko on ma takie różowe drobinki, także pasuje nam może do tego różu. Nie lubię się świecić, jeżeli chodzi o podkład i w ogóle, ale lubię się świecić, jeżeli chodzi o puder. I nosek sobie tutaj robimy. I wzdłuż, i jest gitarka. I słuchajcie, teraz przechodzimy do powieki dolnej, żeby sobie troszeczkę ją przyciemnić, bierzemy naszą paletkę i bierzemy, myślę, że ten taki cień pośredni. Zrobiliśmy te brązy, myślę, że ten będzie dobry. I sobie robimy teraz dolną powiekę, żeby sobie przyciemnić, żeby tak się mocno nie odróżniało. Dobra, jednak to jest za jasne, także mieszam sobie ten z tym ciemniejszym, biorę trochę tego, trochę tego, żeby przyciemnić, bo jednak nie widać za bardzo. Dobra, i dolna powieka jest już gotowa, nie robiłam tak po całej długości, tylko tak do połowy, żeby sobie ściemnić. I lecę po tusz do rzęs. Mówiłam właśnie, że nie było tuszy do rzęs, także użyję jakiś swój, ale ja i tak tylko tak leciutko tuszuję dolne rzęsy, bo te górne mam zrobione. Także lecę po tusz i przytuszuję sobie troszeczkę dolne rzęsy. Ale się już świecę, widzę to na czole. Pomalowałam dolne rzęsy, słuchajcie, już wam pokazuję, jakiego tuszu użyłam i nie lubię go, więc on mi się w ogóle nie sprawdza. To jest taki tusz Maybelline Sky, nie, to ten Sky to jest super, właśnie muszę go kupić. Ten jest Maybelline Lash Sensational, nie wiem, jak to się wymawia. I nie lubię go, bo z nim się strasznie ciężko maluje. Pokażę Wam szczoteczkę, jak to wygląda. I górne rzęsy pewnie super się nim maluje, ale ja nie maluję górnych, ale dolne rzęsy to masakrycznie się nim maluje. On skleja, brudzi mi powiekę, akurat teraz mi nie ubrudził, bo starałam się tak, wiecie, bardzo delikatnie z nim obchodzić. No i został ostatni etap, czyli usta. No i ta sama firma Vipera. Wybrałam taką szminkę nudziakową. Jest to odcień 08 Rafla i to też kosztowało chyba dychę, co? Bo to wszystko tutaj kosztuje dychę, zaraz zobaczymy. VIP błyszczyk, VIP, proszę bardzo, tak, 10 zł kosztuje.
Otwieramy, spoko, mają łatwe te otwarcia, że tak to można sobie podhaczyć i nie trzeba się z tym kurczę trudzić, z tymi foliami, żeby to ściągać. Czy to w ogóle jest matowe, czy to nie jest matowe? Trudno mi jest wyjąć. Przybliżę Was do ust teraz, zapraszam. Dobra, witam Was przy ustach. Mam już trochę bliżej, możecie właśnie zobaczyć z bliska, jak ten makijaż wygląda, jak ja się już świecę. Nie mogłam tego wyciągnąć. Dobra, sprawdzamy, jak to wygląda. To nie jest matowy, ale jest ładny. Ej, taki nawilżający. Ej, jest ładny, naprawdę jest ładny. Ja go nie nałożyłam też teraz dużo. Taki błyszczyk. Nie nadaje nam jakiegoś, wiecie, dużego koloru. Ciężko się go wyciąga, ale jest naprawdę ładny. Pomaluję teraz tą górną wargę tylko bez mówienia, żeby nie wyjechać. Dokładam taką drugą warstwę, żeby on nam bardziej tego koloru nadał, bo on tak nie nadał takiego nudziakowego koloru, mi się wydaje. Czekajcie, pomaluję tylko. Dobra, nałożyłam trochę tego błyszczyku. To jako taki błyszczyk może troszeczkę nadał kolor, ale nie aż tak bardzo, jak wiecie, nie jest taki mocno kryjący. No powiem Wam, no ładny, ale no tego nie ma odcienia. Ja nałożyłam z dwie warstwy i ubrudziłam sobie zęba. Ja nałożyłam dwie warstwy i powiem Wam, że tego odcienia nie widać. Taki zbiera się też, że patrzcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale on się zbiera, chociaż ładnie te usta wyglądają. Nie wyglądają źle, nie będę aż tak hejtować. Pamiętajmy, że to jest za 10 zł. A za 10 zł też można już fajny błyszczyk. Nie no, nie jest aż tak tragicznie, moim zdaniem. Dobra, moi drodzy, mamy makijaż gotowy, więc teraz co? Zostaje tutaj test. Mam już włosy do umycia, muszę je umyć. Więc zostaje teraz nam wytestować, ile on wytrzyma. Oddalę Was, żeby teraz w całej okazałości go pokazać. Tak się prezentuje gotowy makijaż. Szczerze, jak robiliśmy ten makijaż na takim przybliżeniu, myślałam, że będzie gorzej, aczkolwiek wydaje mi się, że jest naprawdę ładnie. Proszę bardzo, z trochę bliższej perspektywy najbardziej chyba podobała mi się ta paletka, no, bo te oczy naprawdę wyglądają fajnie. Nie robiła plam, nie sypały się te cienie, więc to naprawdę wyglądało ładnie. No i co, całość prezentuje się, jeszcze raz Wam pokazuję tak. I wracam do Was za kilka godzin, żeby zobaczyć, ile ten makijaż nam wytrzyma, czy po prostu nie będę się świecić, jak nie wiadomo co, także widzimy się za parę godzin. I wracam do Was już po paru godzinach, jak widzicie, już w szlafroczku. I pierwsze, co zauważyłam, no to oczywiście może się przybliżę do Was, żebyście lepiej to wszystko widzieli. Po pierwsze to tak, błyszczyk bardzo szybko zszedł, bardzo szybko. Wyglądał naprawdę ładnie, nawet na Instagrama dałam fotkę. Kolejna rzecz to jest to, że podkład zaczął schodzić, oczywiście patrzcie, możecie to zobaczyć, zaczął się zbierać, o, teraz dobrze widać. I właśnie zaczął schodzić tutaj z okolic nosa, ja też mam alergię, więc o, widać czerwony nos. Osmarkania, słuchajcie, aż tak mi się robiłam też alergię, więc Musiałam co chwilę chusteczkami, więc może się do tego przyczyniłam, że szybko mi zszedł ten podkład tutaj, ale dalej, jakoś chyba mocno się tutaj nie zebrał. Rozświetlacz się fajnie trzyma, cienie do powiek też się fajnie trzymają. No świecimy się, świecimy się bardzo, o patrzcie, blask cały przenosimy po prostu, no świecimy się bardzo, no na brodzie też tutaj, najczęściej tak właśnie, że w okolicach nosa i na brodzie ten podkład najczęściej schodzi. Ocenka tego makijażu nie jest źle, no gdyby nie ten podkład i ten puder, nie mogę tego przeboleć, że się tak mocno świecę, ale trudno, liczyłam też trochę więcej od tego błyszczyku, bo on bardzo ładnie wyglądał, ale bardzo szybko zszedł jednak, nie? Trochę wypiłam soku, trochę tego i nagle patrzę, nie ma błyszczyku. No i co? Bardzo jestem zadowolona z cieni do powiek. Cień do powiek super. Za 6 zł cień do powiek, tam ich ile tych tam cieni było? Chyba z 8? To nawet nie wychodzi złotówkę za cienie, jak nie więcej tam ich było. Także jestem mega zadowolona. Dajcie znać, co wy sądzicie o tych kosmetykach, czy warto, czy nie warto i który produkt wam się najbardziej spodobał. Jeżeli chcecie odcinki właśnie z takiej serii, że z jakichś sklepów bierzemy najtańsze kosmetyki, to nie było najtańsze, tylko po prostu no w tym Dealzie nie było wyboru, wiadomo po prostu, że tam będą tanie kosmetyki, a jeżeli na przykład o jakiś makijaż kosmetykami z Chińczyka czy coś, to dajcie znać w komentarzu. Ja się z wami żegnam, widzimy się już niedługo. Pa!